Pierwsze łopaty pod budowę nowej oczyszczalni ścieków w Jedwabnem wbite. Mieszkańcy już wkrótce będą mogli cieszyć się nową inwestycją.
Stara oczyszczalnia wybudowana w 1990 roku wymaga gruntownych przemian, zmian, modernizacji, a to jest najważniejsze. Już ona nie spełniała w tej chwili wymogów tutaj i parametrów, jeżeli chodzi o oczyszczanie. Częste awarie, utrudnienia, no i słabe moce przerobowe. Zwiększyła się liczba mieszkańców. Udało nam się zgromadzić środki, no potężne środki, bo ponad 8 milionów 600 tysięcy złotych, jak na naszą gminę to jest jedna z większych inwestycji. Miejmy nadzieję, że tak jak zapowiadał wykonawca, w granicach października, listopada będzie można się cieszyć nowo zmodernizowaną oczyszczalnią, nowoczesnym systemem i przede wszystkim zwiększonymi mocami przerobowymi ze 150 metrów sześciennych na dobę do około 200 metrów. Także z tego bardzo się cieszymy, bo wiem, że są kolejki, jeżeli chodzi o odbiór nieczystości płynnych, zanieczyszczeń z gospodarstw, tutaj można powiedzieć, z terenu naszej gminy.
W podpisaniu umowy udział wziął wicemarszałek województwa podlaskiego Marek Olbryś.
Jest instalacja stara, przestarzała, zużyta i trzeba zrobić nową, bo jest XXI wiek i wymogi, jakie stwarza ochrona środowiska, muszą być spełnione i ta inwestycja jak najbardziej to sprawę załatwi. Będą to nowoczesne urządzenia, nowy system, który będzie te ścieki tak naturalnie doprowadził do takiego użytkowania, że można będzie odprowadzić to do cieku wodnego i nie będzie żadnej szkody dla środowiska. I o to właściwie chodzi, żeby te instalacje wodociągowo-kanalizacyjne sprawiają to, że ludzie coraz więcej zużywają wody i tym bardziej właśnie ścieki powstają i to trzeba oczyścić tak, żeby nie sprawiały żadnego trudności w odprowadzeniu do cieków. Przede wszystkim ochrona środowiska, ale też i wygoda dla wielu ludzi, bo nie trzeba będzie już tutaj pracować usilnie, wymieniać tych urządzeń, ciągle remontować, ciągle naprawiać, bo to jest stary sprzęt. Kwota bardzo duża, bo ponad 8 milionów złotych na tą oczyszczalnię. I mieszkańcy wsi, mieszkańcy Jedwabnego na pewno nie będą już narażeni na to, że będą jakieś blokady, jakieś zrzucania tych ścieków nadmiernych, bo często tu są awarie i to będzie bezawaryjnie, jak najbardziej odpowiadający ochronie środowiska i właśnie o to chodzi, żeby nie być zaskakiwanym jakimś awarią sprzętu, tak żeby to służyło dla mieszkańców przez wiele, wiele lat.
Inwestycja powinna być gotowa w październiku przyszłego roku. Oczyszczalnia będzie wyposażona w najnowsze technologie.
Docelowo będzie miała zwiększoną wydajność, przepustowość, tak, po przeprowadzonej inwestycji. W miejscu, gdzie widzimy budynki, część budynków będzie rozebrana, będą otwarte zbiorniki do oczyszczania ścieków. Umowa przewiduje zakończenie robót w połowie przyszłego roku, ale zamierzamy skrócić ten okres.
Całkowity koszt realizacji zadania wyniesie ponad 8,5 miliona złotych i jest możliwy dzięki dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Polski Ład.